Dzień dobry, ja się nazywam Jagna Szulc-Kamińska, jest ze mną Klaudia Wyszyńska. Ja jestem położną z Instytutu Matki i Dziecka, a Klaudia jest fizjoterapeutką.
Dzień dobry.
Dzisiaj będziemy rozmawiać o kupach. Jesteś mamą półtorarocznego Teosia.
Zgadza się.
Tak? Powiedz, czy pamiętasz tą pierwszą kupę? Pewnie jeszcze w szpitalu. <laughs>
Pamiętam, ta pierwsza kupa, smułka, tak jak wspomniałaś, no przez to, że przeżywa się to po raz pierwszy, to zawsze jest jakimś tam wyzwaniem. Człowiek nie do końca wie co i jak, czy to tak powinno wyglądać, czy ono powinno mieć taki kolor, taką konsystencję. Pojawia się milion pytań w głowie. Ja akurat przez to, że jestem ze środowiska medycznego, bo tak jak wspomniałaś, jestem fizjoterapeutką, było mi odrobinę łatwiej, tak myślę, bo gdzieś tam wcześniej się już przygotowywałam trochę, czytałam, rozmawiałam też z mamami moich pacjentów. Natomiast i tak mimo wszystko było to dla mnie pewnego rodzaju zaskoczeniem i miałam dużo wątpliwości w związku z tym, czy wszystko na pewno jest okej. Zakładam, że ty w swojej praktyce na pewno też spotykasz się z wieloma pytaniami dotyczącymi tego, czy ta kupa jest prawidłowa.
Tak, bo czytać o tej kupie to jest co innego, a co innego ją zobaczyć. Ona rzeczywiście jest taka przede wszystkim w bardzo dużych ilościach. Ciemna, smolista, bezwonna, ale te ilości rodziców często dziwią, że to w ogóle się tam zdołało zmieścić. Oddawana na raty jest, tak, rzeczywiście budzi dużo emocji.
No i przede wszystkim zmienia się, prawda? Bo inaczej będzie wyglądała wtedy, kiedy dziecko jest karmione piersią lub mlekiem modyfikowanym. Troszeczkę inaczej będzie wyglądała z kolei <laughs> wtedy, kiedy dziecko ma rozszerzoną dietę. Nie zapomnę swojego zaskoczenia, kiedy się pojawiła pierwsza kupa w kolorze zielonym i zupełnie nie wiedziałam, czy to jest w porządku. Okazało się potem, że wynika to po prostu z tego, że maluch zjadł brokuła. Natomiast może opowiesz nam trochę o tym, jakie kolory tej kupy powinny nas niepokoić, co jest okej.
Mhm. Tak, więc pierwszą mamy za sobą, czyli to jest ta smułka ciemna, no taka naprawdę przypominająca smołę. Później jest stolec przejściowy i to jest właśnie taka zielona kupa. Ty nie mówiłaś teraz o niej, czyli to nie było to doświadczenie z brokułem, tylko taki naturalny stolec, który jest, to już nie jest smułka, ale jeszcze to nie jest ten stolec taki naturalny dla noworodka. No a później kupa robi się taka żółta.
Dziękuję.
Przynosi nam tutaj te pieluchy, tak? One się wtedy bardzo przydają w dużych ilościach. Ta kupa jest żółta, przypomina, to są zawsze takie porównania do pożywienia, musztardę, jajecznicę, takie to są, tutaj mamy taką kolorystykę. Później, no i rzeczywiście jest tak, jak powiedziałaś, że w zależności od tego, czy maluch jest karmiony naturalnie, czyli mlekiem mamy, czy jest dokarmiany pokarmem sztucznym, czy w ogóle jest karmiony sztucznie, to tutaj te różnice mogą być dosyć duże, przede wszystkim w ilości tych kup, które się pojawiają. Wspomniałaś o rozszerzaniu diety i rzeczywiście i tej zielonej kupie po brokule. I rzeczywiście przy rozszerzaniu diety to tutaj już nie musimy zawsze zestawić to, co maluch zjadł, z efektem. I tutaj rzeczywiście każdy kolor ma prawo się pojawić, jeżeli ten kolor właśnie był wcześniej zjadany przez malucha.
Jakie kolory kupy powinny zaniepokoić rodziców i sprawić, że być może warto byłoby, żeby skonsultowali się z pediatrą?
No to zawsze będzie kupa, w której jest krew. Kupa, w której jest duża ilość śluzu i ciemnozielona, taka powtarzająca się, jeżeli nie umiemy wyjaśnić jakiegoś związku z jedzeniem, które dziecko wcześniej przyjęło, to też powinna być skonsultowana.
Fajnie to wyjaśniłaś, bo wiem, że wiele mam szuka tych informacji w internecie, na forach, a tutaj mamy taką streszczoną pigułkę informacji.
Tak, kupy są ważne i nabierają innego wymiaru <laughs> już jak mamy swoje dziecko.